W optymalnym procesie realizacji zamówień niezwykle istotne jest to, aby sprawnie zebrać towary z magazynu. Pomagają w tym lokalizacje magazynowe. Czym dokładnie są, po co się ich używa i jakie są rzeczy, które trzeba o nich wiedzieć, dowiesz się właśnie w dzisiejszym odcinku.
Partnerem odcinka jest namagazyn.pl. Wszystko, czego potrzebujesz w swoim magazynie.
Nazywam się Dominik Borsa, uwalniam czas w e-commerce. Lokalizacje magazynowe to bardzo istotny czynnik w optymalnym procesie pakowania. Pomagają odszukać towar w czasie zbierania danych zamówień. Tworzą one niejako bazę adresów całego Twojego magazynu. Każda półka to osobny adres, nawet ten adres może być dokładniejszy. Dzięki temu magazynier, który zbiera finalnie towar, nie musi pamiętać, gdzie on konkretnie leży. Lokalizacje to tak naprawdę kod alfanumeryczny, który odpowiada właśnie każdemu adresowi. Te adresy mogą tworzyć taką dokładną ścieżkę tego, jak magazynier ma zebrać towar. Dzięki temu ułatwia się zbieranie, ponieważ tylko raz w danym tak naprawdę kółeczku, które magazynier robi po magazynie, tylko raz jest na danej lokalizacji, nie musi chodzić z jednego końca na drugi, raz tu, raz tam. Dodatkowo podczas tworzenia paczki zamówień, które będziemy zbierać w danym momencie, możemy wybrać te, które są w określonym miejscu w magazynie albo tylko w jednej lokalizacji, jeżeli tych zamówień jest oczywiście wystarczająco dużo. Lokalizacje w znaczny sposób ułatwiają szkolenie nowych pracowników ze względu na to, że nie trzeba ich uczyć, gdzie dany towar leży w magazynie. Dodatkowo w momencie, kiedy towar zmieni swoją lokalizację, jeżeli oznaczymy to w systemie, to też nie będzie trzeba się od nowa uczyć i przypominać sobie, że go przestawiliśmy. Jedyną rzeczą, której musisz nauczyć magazyniera, jeżeli używasz systemu obsługującego lokalizację, to tak naprawdę obsługa tego systemu, która jest przeważnie bajecznie prosta. Więc możesz skrócić czas szkolenia nowego magazyniera nawet do kilkudziesięciu minut. Aby korzystać w pełni z dobrodziejstw, które dają lokalizacje magazynowe, trzeba mieć przede wszystkim odpowiedni system, odpowiednie oprogramowanie, ale również odpowiedni sprzęt. Tym sprzętem może być zwykły telefon połączony po Bluetoothie z jakimś czytnikiem kodów. Taką najbardziej wydajną i optymalną moim zdaniem formą sprzętu, który obsługuje lokalizacje magazynowe i pomaga magazynierom w pracy, są kolektory danych. To są tak naprawdę telefony komórkowe, które są wyposażone w dodatkowy skaner kodów. Ważne jest, aby one były dobrej jakości. Mówię tutaj o skanerach, które są wbudowane, ze względu na to, że jeżeli są kiepskiej jakości, to magazynierzy będą mieli zwyczajnie problem z tym, żeby zeskanować dany towar. Te konkretne kolektory, które są w bardzo dobrej cenie i świetnej jakości, model M3 Mobile SL20, możesz kupić w sklepie namagazyn.pl. Link znajdziesz w opisie.
Tak jak już mówiłem, potrzebny Ci będzie odpowiedni system. Przeważnie jest to system klasy WMS, czyli Warehouse Management System, ale w mniejszych firmach można również używać prostszych tego typu systemów. Czym różni się prawdziwy WMS od prostego systemu, jakim może być na przykład BaseLinker? W takim pełnoprawnym WMS-ie każda jednostka towaru może mieć swoją lokalizację, a w BaseLinkerze jeden towar, czyli całe SKU, ma tylko jedną lokalizację. Różnica jest taka, że jeżeli chodzi o BaseLinkera, przy użyciu BaseLinkera możesz towar mieć tylko w jednym miejscu i wiedzieć, jaka jest jego lokalizacja, a w WMS-ie możesz mieć towar w wielu lokalizacjach i tak naprawdę niezależnie od tego, gdzie one leżą, system będzie wiedział, że tu jest 30 sztuk, tam 40, tu 15 i pokieruje magazyniera tam, gdzie ma najbliżej, albo tam, gdzie jest najmniej sztuk. Zależy, jak skonfigurujesz taki system. Kolejną rzeczą, którą powinieneś wiedzieć o lokalizacjach, jest to, w jaki sposób one działają w systemach. Są dwie możliwości. Albo w takiej prostej formie działają po prostu na zasadzie alfabetu. Każda kolejna alfabetyczna lokalizacja to jest kolejne miejsce, gdzie poprowadzony zostanie magazynier. W takich rozbudowanych bardziej systemach, jak na przykład Easy Storage, który jest pełnoprawnym WMS-em, możesz dołożyć dodatkowo jeszcze kolejność danych lokalizacji i tutaj już nie zachodzi ta zależność alfabetyczności tej jednej lokalizacji do tego, gdzie ona się znajduje w systemie i kiedy do niej dojdzie magazynier. Jeżeli chciałbyś, żebym opowiedział więcej o tym, jak zaplanować swój cały magazyn, o tym, jak zaplanować właśnie strukturę tych adresów w lokalizacjach, to napisz komentarz, a ja chętnie nagram o tym odcinek, w jaki sposób zaplanować właśnie lokalizację u siebie w firmie. Kolejną zaletą używania pełnoprawnego systemu klasy WMS jest to, że magazyn można dzielić na tak zwane strefy. Mamy na przykład strefę składowania, szybkiego dostępu, pakowania, czy na przykład magazyn palet. Dzięki temu program wie, w którym miejscu leżą zapasy, w którym miejscu muszą być małe opakowania, do których jest łatwy dostęp dla kogoś, kto zbiera towar, w wyniku czego można automatycznie przemieszczać towary właśnie ze strefy składowania, wysokiego składu czy palet do innych stref, w których te towary się skończyły. A magazynier, który zbiera, nigdy nie zostanie wysłany na tą strefę, do której trafić nie powinien. Jeżeli mój materiał był dla Ciebie wartościowy, to zapraszam Cię do subskrypcji kanału Aspekty Handlu. W Implemo tematem lokalizacji zajmujemy się na co dzień, także jeżeli potrzebowałbyś pomocy, to zapraszamy. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!